Materiał dowodowy. Podcast kryminalny Mateusza Kapery.
Dzień dobry. W kolejnym odcinku zajmiemy się sprawą tajemniczego zaginięcia Piotra Pietrzaka. W Polsce każdego roku bez śladu znika kilkanaście tysięcy ludzi, ale sprawa zaginięcia bohatera dzisiejszego reportażu wyróżnia się na kilku polach. Piotr to trzydziestoparoletni mąż Olgi i ojciec ośmioletniej Julii. Rodzina mieszka w Sochaczewie niedaleko Warszawy i żyje jak każda inna rodzina. Nie mają wielkich kłopotów, przynajmniej tych materialnych, mieszkają bowiem w przestronnym domu oddziedziczonym po dziadkach, mają swój mały biznes, którym jest uprawa wiśni. Co prawda w dniu zaginięcia Piotr szuka nowej pracy, ale jak mówi mi w rozmowie jego żona Olga, a także mama Agnieszka, Piotr po prostu chciał znaleźć nowe zajęcie, które nie ograniczałoby mu kontaktów z córką. Mimo tego, że w życiu Pietrzaków nie dzieje się nic wyjątkowego, Piotr nagle znika. Nikt nie wie dlaczego, a po kilku dniach policja odnajduje nadpalony samochód mężczyzny z gotówką w środku. Czy Piotr został zamordowany? Czy popełnił samobójstwo? A może po prostu samowolnie opuścił rodzinę? Na te pytania spróbujemy odpowiedzieć w reportażu, który za chwilę usłyszycie. Przypominam tylko, że wszystkie odcinki podcastu dostępne są na kanale Radia ZET w serwisie YouTube i na player radio zet kropka p l, a także na platformach streamingowych Spotify, Apple Podcast i Google Podcast. Oceniajcie, komentujcie i zgłaszajcie nam sprawy, o których chcielibyście usłyszeć w kolejnych odcinkach. A teraz zapraszam już na reportaż o zaginięciu Piotra Pietrzaka.
Materiał dowodowy. Podcast kryminalny Mateusza Kapery.
dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku w tajemniczych okolicznościach zaginął trzydziestojednoletni mieszkaniec Sochaczewa Piotr Pietrzak. Mimo upływu kolejnych lat nie ma po nim śladu. Postanowiliśmy pojechać do podwarszawskiej miejscowości i spotkać się z rodziną Piotra. Chcemy z bliska przyjrzeć się sprawie zaginięcia mężczyzny. Wjeżdżając na posesję Pietrzaków mijamy równo zasiane drzewa owocowe. Za nimi wyłania się okazały, jednopiętrowy dom rodzinny. Na miejscu oprócz żony zaginionego mężczyzny Olgi jest także jego matka Agnieszka.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę, proszę, proszę.
Dobrze trafiłem, tak?
Tak, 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 proszę.
Dzień dobry.
Proszę, proszę.
Dziękuję. Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę, zapraszamy.
Zaginiony Piotr Pietrzak pochodzi z Sochaczewa. To tutaj spędził dzieciństwo i wszedł w dorosłe życie. Matka Piotra, Agnieszka, wspomina go jako spokojne dziecko, które nie sprawiało problemów.
No nie było kłopotów y, jakichś wychowawczych, jak, Że był, brał udział w jakichś bójkach? Nie, raczej był spokojnym chłopakiem. Lubianym, był jedynakiem, aczkolwiek e, miał cioteczne rodzeństwo, z którym miał bardzo dobry kontakt i w zasadzie oni się razem wychowali z tym ciotecznym rodzeństwem. Nie był takim społecznikiem, taki normalny, zwykły chłopiec, który pogra z kolegami w piłkę, spotka się.
Opowiada Agnieszka Pietrzak, mama Piotra. Dom, w którym rozmawiamy, należał wcześniej do dziadków Piotra. Gdy był nastolatkiem, lubił spędzać tu czas, zwłaszcza po śmierci swojego ojca.
Jako nastolatek po śmierci męża właśnie bardzo lubił tu przebywać. To, to jest, tu mieszkali jego dziadkowie i właśnie to była taka jego jakby oaza spokoju.
Mama Piotra wspomina, że syn bardzo mocno odczuł stratę ojca, ale starał się tego nie okazywać. Próbował raczej wspierać matkę, mimo że miał zaledwie czternaście lat.
Nam runął cały świat w przeciągu jednego, jednego dnia. Bardzo przeżyliśmy właśnie śmierć tego mojego męża, no to on jakby e, prze, próbował być takim no, dorosłym, żebym ja w nim miała oparcie, a nie odwrotnie.
Piotr odziedziczył po ojcu pasję do sadownictwa. Chodził nawet do technikum ogrodniczego, ale szkoła go trochę rozczarowała. Wolał być praktykiem niż teoretykiem.
Był rozczarowany, że o samych wiśniach się nie uczy, tylko o różnych innych rzeczach w tym technikum ogrodniczym. Trochę go rozczarowała ta szkoła. E, inaczej sobie i praktykę wyobrażał, a nie przebieranie cebuli, czy, czy jak to pielenie w polu.
Wówczas nastoletni Piotr zmienił szkołę na liceum. Po maturze bardzo szybko zdał egzamin na prawo jazdy. Wiedział, że uprawa wiśni może być jedynie dodatkowym zarobkiem. Postanowił zostać kierowcą zawodowym.
Bardzo chciał jeździć, chciał być kierowcą zawodowym, tak jak jego tata oczywiście. No to oczywiście zrobił te wszystkie prawa jazdy. No i zaczął jeździć. Zaczął jeździć, no ale pojawiła się rodzina.
Piotr swoją przyszłą żonę Olgę poznał w liceum. W dwa tysiące czternastym roku młodzi pobrali się, a rok później na świat przyszła ich córka Julia.
Poznaliśmy się właśnie w szkole. Siedziałam z koleżanką na ostatniej ławce i yy, Piotrek właśnie z tym kolegą swoim wszedł do klasy i właśnie się zaczęłam do tej koleżanki śmiać, że zobacz, yy, akurat na Piotrka właśnie, nie wiedziałam, jak miał na imię, no to że właśnie będzie moim mężem i dziećmi, <laughs> będzie mieć razem dzieci, tak.
Mhm.
No i tak zostało.
Mówi Olga Pietrzak, żona Piotra. Jeszcze przed ślubem mężczyzna gruntownie wyremontował dom po dziadkach, w którym później zamieszkał z Olgą i Julką. Rodzina Pietrzaków była szczęśliwa. Nie miała większych kłopotów.
Wiadomo, że każdy ma swoje zdanie na różny temat, tak. Są inne charaktery, no ale my szliśmy na ustępstwa sobie przede wszystkim, więc dogadywaliśmy się naprawdę.
Jeżeli Piotrek miał inne zdanie na ten temat, on po prostu wyrażał to, co myślał, lub ja, odwrotnie, tak? I raz jedno ustępował, raz drugie, więc nie było tak, że my się kłóciliśmy, czy, czy no wiadomo, może tam czasem się pokłóciliśmy, jak to w każdym małżeństwie, no ale człowiek pamięta dobre momenty tylko, tak?
Życie Pietrzaków toczyło się jak w każdej innej rodzinie. Mieli swoje plany, codzienne obowiązki i chwile przyjemności. Nic nie zapowiadało, żeby ich życie miało się nagle wywrócić do góry nogami.
Tutaj w czwartek nawet właśnie przed zaginięciem, w środę przed zaginięciem, tak.
Środę. Mhm.
Jeszcze mama przyjechała do nas, bo to był dzień babci, dzień dziadka. I tak, na zakupy mieliśmy jechać.
Razem z, e, właśnie na zakupy, znaczy e, tak, ty zostałaś, bo miałaś umyć głowę, to ja mówię, chodź Piotrek, weźmiemy Julkę, tu mamy blisko centrum handlowe, to coś jej wybierze.
Tak.
I pojechaliśmy normalnie tam, żeśmy Julcie biła, <laughs> tak.
Babcia kupiła w dzień babci.
No i tam jeszcze porozmawialiśmy, a to Piotrek tam coś o tej i do fryzjera mówi.
Właśnie jeszcze mówił, że na drugi dzień ma iść do fryzjera. Miał normalne plany.
Czyli nic nie zwiastowało tego, żeby mógł zniknąć.
No właśnie nie, no właśnie nie.
Mama Piotra wspomina, że syn ponownie musiał zmierzyć się z odejściem bliskiej osoby. Po śmierci ojca nawiązał silniejsze relacje ze swoim teściem. Niestety, w maju dwa tysiące dziewiętnastego roku ojciec Olgi zmarł.
I jak właśnie poznał tatę Oli, to bardzo mm, się zbliżyli. Bardzo się zbliżyli, robili, wykonywali dużo razem czynności. Zauważyłam, że on w końcu się ucieszył, że ma e, tatę.
Tatę. Znowu.
Że ma tatę znowu. I co się dzieje? Tata Oli zachorował. Zachorował i znów Piotrek e, bardzo to przeżył. Przeżył bardzo śmierć. Bardzo, naprawdę, jak ja go zobaczyłam, nie zdawałam sobie z tego y, sprawy, powiem szczerze. Jak ja go zobaczyłam nad tym grobem właśnie taty Oli, wie Boże kochany, naprawdę.
Piotr zmagał się także z problemami zawodowymi. Jak twierdzi rodzina, nie były to jednak poważne kłopoty. Mężczyzna szukał odpowiedniej pracy, która pozwalałaby mu widywać się częściej z córką.
Tą pracą był tak, że no on je, na początku małżeństwa jeździł i właśnie to były takie wyjazdy, wie pan, kilkudniowe, tygodniowe. I no, ja mówi mama, tak nie może być, bo Julka mnie nie poznaje.
No właśnie.
Zrezygnował z tamtej pracy.
Żeby zająć się bardziej sadem, bo wtedy wiadomo, jak pracował jako kierowca, yy, to też nie było kiedy robić w tym sadzie, a wtedy się nazbierało tych zaległości wszystkich i mówi, że przez ten okres letni akurat wiśnie będą za chwilę, yy, a to na wakacje pojedziemy, a to właśnie nadrobi te wszystkie zaległości, co są i zacznie szukać pracy.
Mhm. Mhm. Mhm.
To właśnie w dzień zaginięcia, dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, Piotr miał szukać nowej pracy w okolicznych firmach transportowych. Wcześniej jednak odwiózł córkę do przedszkola.
Dzień wcześniej właśnie Piotrek był z mamą na zakupach, więc trochę później poszliśmy spać.
Mhm.
Przysnęło mi się rano, to jeszcze Piotrek właśnie wstał, zrobił mi kanapki do pracy. No i pojechałam. W międzyczasie w pracy dzwoniłam właśnie do Piotrka, ale telefonu już nie odbierał, więc jak przyjechałam do domu, a Piotrek codziennie już był w domu i czekał na mnie, więc coś już, coś czułam, że, że coś jest nie tak, tak? No bo zawsze w tym domu był, a tym bardziej, że telefon został w domu. A wiadomo, że człowiek zaraz sobie coś tam myśli, tak? I dlatego też zadzwoniłam do mamy.
Mhm.
Julcie odebrałam i poczekałam trochę w domu.
Pietrzakowie mają nieopodal domu działkę. Olga pojechała tam, ale nie znalazła na niej męża. Podobnie na cmentarzu, który Piotr często odwiedzał ze względu na zmarłego ojca. Zdesperowana kobieta zadzwoniła do bliskich i znajomych, ale oni również nie widzieli mężczyzny. Wtedy zdała sobie sprawę, że musi zawiadomić policję o zaginięciu męża.
Najpierw właśnie zadzwoniłam do mamy się upewnić, czy, czy jeszcze u niej Piotrka nie było, może jest, ale mama mówi, że, że nie było, więc później już zadzwoniłam też do kolegi. Zadzwoniłam yy, właśnie w sprawie pracy, tam gdzie miał jechać, czy przypadkiem nie był, tak? Ale pan powiedział, że nie było. I później właśnie mama przyjechała tutaj do mnie i zadzwoniłam też do koleżanki, czy by ze mną nie pojechała na policję.
Natychmiast ruszyły poszukiwania zaginionego Piotra. Do akcji włączyli się bliscy i znajomi rodziny Pietrzaków. Pierwszy dzień poszukiwań nie przyniósł żadnych znaczących informacji. Dopiero następnego dnia, dzięki nagraniu z monitoringu, udało się ustalić, że samochód Piotra jechał w kierunku Płońska.
Na nagraniu był widoczny samochód, ale właśnie o to jeszcze chodzi, że tej osoby nie było widać.
Tak.
Nie została uchwycona y, twarz tej osoby, która prowadzi ten samochód, więc na dobrą sprawę my też nie wiemy, czy to jechał Piotrek, kierował, tak, czy już ktoś inny może, no bo tego nie wiemy.
Twarz.
Mężczyzna prawdopodobnie jechał do firmy transportowej, która szukała pracowników. Jak się później okaże, nie dotarł na miejsce. W międzyczasie bliscy Piotra udali się nad morze, gdzie Pietrzakowie planowali kupić dom, który wynajmowaliby turystom.
No, zaczęliśmy tu, prawda, szukać, czy coś zostawił, czy coś charakterystycznego. No i była wizy-, wizytówka.
Tam, gdzie byliśmy nad morzem właśnie, z tego domku.
E, Tak, no to oczywiście
Przyszło chłopakom właśnie, czyli bratom ciotecznym, po, pomysł, że ta wizytówka jakoś leży inaczej, więc jeżeli zobaczyli napis, że tam jest właśnie y, jantar, stwierdzili, że jadą nad morze tam go szukać.
tak, pojechali nad morze. Cześć. Jantar. Byli w tym domu, byli na policji, pytali się, bo to okres taki zimowy, czyli mało ludzi, ale też nic.
Piotr miał być widziany na jednej ze stacji benzynowych. Miał tam jeść posiłek, za który zapłacił gotówką. Nie było tam jednak monitoringu, dlatego rodzina nie ma pewności, że faktycznie tym klientem był poszukiwany Piotr.
Nasz znajomy właśnie jeżdżąc po stacjach i pytając się, któraś właśnie pań właśnie teoretycznie poznała, mówi, że był i że zachowywał się chyba trochę inaczej, tak?
Mhm. Płydrwały chyba. Tak. Mhm.
Że płacił kartą, jadł pomidorówkę.
Nie, nie kartą, tylko gotówką, bo Piotrek...
Nie, gotówką, tak. Gotówką, tak jak Piotrek, bo Piotrek, on nawet karty nie ma kredytowej, ani żadnej płatniczej.
Mhm. Mhm.
On zawsze gotówkę tylko przy sobie miał. Więc to nam się zgadzało, że mógłby to jednak być on. Niestety na kamerach z tego pobliskiego C P N-u nie, nie było nic widać.
Ten bar nie został, nie obejmował.
Nie obejmował tego baru kamerę.
Czyli nie mamy też stuprocentowej pewności, czy Piotrek tam był.
Czy to był on, czy to kto był ktoś inny.
Coś podobne.
W kolejnych dniach poszukiwań dochodzi do przełomu. Tak przynajmniej początkowo wydawało się rodzinie zaginionego, gdy usłyszała, że policja odnalazła samochód Piotra. Stał zaparkowany między boiskiem a rzeką Wisłą w Wyszogrodzie, miejscowości oddalonej o dwadzieścia pięć kilometrów od domu Pietrzaków.
Na skarpie w Wyszogrodzie, tam przed, przed boiskiem.
W Wiszogrodzie.
Tam jest brama, która na boisko prowadzi. Tam w zasadzie takie dwa domy. Po jednej stronie boisko, a po drugiej Wisła. I droga prowadząca do, do lasu, prawda? I dwa takie w pole, w pole.
W pole takie.
Dalej był las, bo dalej żeśmy właśnie tam y, też chodziliśmy. Y, też właśnie y, sprawdzaliśmy. Nawet jak wielokrotnie tam sprawdzaliśmy, no to ci ludzie, którzy tam biegają i tych wędkarzy, rybaków, żeśmy się pytali, no bo to też oni tam w tych, prawda, w tych miejscach przebywają, to też nic nie widzieli, nic nie znaleźli.
A co mógł tam Piotr robić?
No nie wiemy, no. <laughs>
My w sumie nigdy tam nie jeździliśmy do Wiszogrodu, więc ciężko jest mi cokolwiek powiedzieć.
Mhm.
Nawet nie wiem, czemu ten samochód tam został znaleziony. Ani razu tam nie byliśmy, jedynie co to przejeżdżaliśmy, tak?
Piotr jeździł białym Volkswagenem T cztery. To typowy dostawczak, często używany do transportowania owoców czy warzyw. W odnalezionym przez policję samochodzie nie było jednak Piotra. Były za to niepokojące ślady.
Czyli to jest ten samochód, tak?
Tak, tak.
I ten samochód właśnie odnaleziono przy stadionie w Wyszogrodzie.
Tak. Tak.
I co?
Było wszystko nadpalone.
Tak jakby ktoś chciał podpalić samochód.
Podpalić samochód, tak.
Mhm.
Tak, no, no było takie nadpalone, okopcone.
Okopcone tutaj tak były z tyłu jeszcze dodatkowe siedzenia, które po prostu były porozrzucane yy, po samochodzie.
Mhm. Po całym.
I z przodu samochodu była ta kosmetyczka, tak?
Kartka. Była apteczka.
Apteczka. Apteczka była schowana w schowku.
W schowku. Oj, otwarty jest?
Otwarty. O, tak jak teraz jest apteczka, to tak samo było
Mhm.
W schowku tutaj
schowane.
Tak.
przy, przy miejscu dla pasażera
Tak, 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 tak.
Mhm.
W apteczce były pieniądze.
apteczce, okej.
Mhm.
Czy ktoś chciał spalić samochód? Zatrzeć ślady? Jeżeli chciał to zrobić Piotr, dlaczego zostawił sporą ilość gotówki w apteczce samochodowej?
Samochód Piotra faktycznie został znaleziony niedaleko Wisły przy stadionie w Wyszogrodzie.
Mówi Bartosz Weremczuk, detektyw wynajęty przez rodzinę zaginionego.
Ktoś próbował jednak nieudolnie podpalić ten samochód, gdyż próbował go podpalić w, w miejscu, gdzie znajduje się wlew do bak do paliwa. No jednak, jednak była to osoba, która albo nie do końca wiedziała, jak należy to zrobić, albo pozorowała tylko to, że ten samochód miał być podpalony. I tak naprawdę do tej chwili nie wiemy, czy to zrobił sam Piotr, czy, czy osoby trzecie, czy zupełnie nawet ktoś przypadkowy, kto po prostu zobaczył, że ten samochód tam stoi. Więc możemy oczywiście zakładać, że ma to związek z zaginięciem Piotra, ale równie dobrze mogło to być przypadkowe, gdyż no, ten samochód stał trochę oddalony od zabudowań, właściwie można powiedzieć w takim miejscu na uboczu i równie dobrze mogło też tak się zdarzyć, że to osoba trzecia zupełnie niezwiązana z zaginięciem Piotra mogła chcieć w jakiś sposób, nie wiem, podpalić ten samochód, no a jeśli zrobił to Piotr, to też nie do końca wiemy, jaki miał w tym cel, dlatego że w środku w samochodzie znaleziono rzeczy osobiste, które no, również były istotne dla tej sprawy, chociażby pozostawiony krótki, krótki list. No, w momencie, gdyby ten samochód spłonął, to przecież nikt by tego listu nie odczytał.
W samochodzie znaleziono również coś w rodzaju listu pożegnalnego, kilka zdań zapisanych na teczce. Nie ma jednak pewności, że były to słowa napisane przez Piotra. W miejscu, gdzie stał zaparkowany samochód Piotra, kilka lat temu policja odnalazła inny porzucony pojazd. Okazało się, że należał do mieszkańca małej wsi Marcina Krajewskiego, który również zaginął. Detektyw badał ten wątek, ale nie znalazł żadnych punktów zaczepienia.
I badaliśmy również ten wątek, ponieważ kilka lat wcześniej, dokładnie Praktycznie w tym samym miejscu bardzo podobna historia się zdarzyła. No i zastanawiamy się, czy Piotr na przykład mógł czytać o tej historii, mógł wiedzieć i, i być może chciał w jakiś sposób ją powielić, czy być może osoba jakaś trzecia e, wpłynęła na to, że ten samochód tam się Piotra znalazł, bo Piotr nie znał tej okolicy, on wprowadzał te cele w nawigacji, więc, e, więc jakby on tam w, jakiego, w jakiś sposób mm, albo ktoś mu dostarczył ten adres, albo sam ten adres w jakiś sposób wytypował.
Po ujawnieniu przez policję samochodu Piotra w pobliżu Wisły rozpoczęła się akcja przeszukiwania rzeki. Na szczęście ciała mężczyzny nie wyłowiono.
Znajomy straszak był i właśnie mówi, że jeżeli no, Piotrek by umiał pływać, a Piotrek no, umie pływać, był tam, y, je, tak, wygrywał różne zawody, więc y, że to odruch jest, że po prostu nawet jakby chciał, to odruchowo organizm się tam y, broni od tego.
Mhm. I to nieźle, i to nieźle. Mhm. Odruch, tak?
Ale po drugie też był niski stan, poziom wody, że po prostu bardziej by się połamał niż utopił.
Poziom wody. Mhm.
Tak właśnie strażacy stwierdzili, tak, tacy znajomi. No ale też nic nie znaleźli.
Nie było również śladów mężczyzny w kierunku rzeki. Policyjny pies złapał trop w stronę drogi. Przy niej ślad się jednak urwał. Być może Piotr wsiadł do innego pojazdu. Do rodziny Pietrzaków dotarła informacja, że ktoś widział osobę podobną do Piotra w Płocku, godzinę drogi od Sochaczewa.
Były poszukiwania wśród bezdomnych, też tam są te różne e, właśnie stołówki, też tam e, to właśnie ten Piotrek i, i pan detektyw, no, no wszyscy tam właśnie e, też rozma- e, tak, rozma- rozmawiali z tymi bezdomnymi.
Chyba z tydzień czasu tam byliśmy, tak.
I jak się w ogóle to skończyło, to sprawa, ten wątek z Płockiem?
No właśnie bardzo podobny chłopak był.
Mhm.
I do tej pory jest bezdomnym.
Mhm. I t- tak.
Mężczyzna podobny do Piotra okazał się jednak bezdomnym. Rodzina wiele razy odbierała telefon z informacją, że w Płocku jest ktoś, kto przypomina zaginionego Piotra.
Potem było targowisko. Gdzie było to targowisko?
Też w Płocku.
Też w Płocku. Też dostaliśmy cynk, że jest pewny, że to... Że...
Ale to nawet pan w Płocku, na tym targowisku, jak poznał Piotrka, że wiśnie od niego kupował.
Mhm. Poznał. Tak, tylko kiedyś, rok temu, bo właśnie do Bronisz syn woził wiśnie i mówi, ja znam, ale z Bronisz.
Rok temu.
Dzięki zabezpieczonej nawigacji samochodowej Piotra udało się ustalić kilka adresów, które mężczyzna wyszukiwał. Zastanawiająca była niemiecka miejscowość. Nie wiadomo jednak, dlaczego wpisał tę lokację. Mama Piotra postanowiła dowiedzieć się tego i pojechała do Niemiec.
Policja sprawdziła, potem pan Bartosz też sprawdził, no a potem ja jako taki, no,
Detektywem.
No nieraz tak mam, że jak czegoś sama, to mówię, no, no niemożliwe. No to więc właśnie tam mam znajomego w Niemczech, razem z siostrą żeśmy pojechały i no mówię tak, żeśmy tam kilka dni spędziły i co było w naszej mocy, to żeśmy robiły właśnie. I właśnie też zgłoszenie na policję. Wtedy to się okazało, że nie był na terenie Niemiec poszukiwany. Jeżeli by jakieś wykroczenie zrobił, czy jakieś przekroczenie prędkości, to też by był tam odnotowany. No ale nic takiego nie, do dzisiejszego dnia nie, nie było żadnego odzewu właśnie, że, że jest, że, że jakieś tam wykroczenie zrobił, czy, czy mandat zapłacił, nie.
Od zaginięcia mijają kolejne lata, a śladu po Piotrze jak nie było, tak nie ma. Nikt nie domyśla się, co mogło stać się z mężczyzną. Według detektywa Bartosza Weremczuka sprawa zaginięcia Piotra jest bardzo tajemnicza. Nie wyklucza żadnego rozwiązania sprawy.
Tak naprawdę do tej pory zakładamy kilka tych wersji, bo każda jest tak samo bardzo prawdopodobna. Zarówno to, że Piotr postanowił, postanowił porzucić rodzinę i z, e, oddalić się, jak również tak, w której Piotr e, być może no, stracił być może w jakiś sposób panowanie nad własnym, nad własnym organizmem w zakresie, tutaj myślę, mam na myśli, mam na myśli już kwestię choroby, w której, której być może nie wie, kim jest, być może do tej pory gdzieś się błąka, prawda, aczkolwiek jest to mało prawdopodobne, że, że, że błąkałby się gdzieś w okolicy domu, bo po takim czasie zostałby odnaleziony. Trzeba też brać pod uwagę kwestię samobójstwa, jednak też do tej pory ciała nie znaleziono, ewentualnie tego, że ktoś, ktoś trzeci przyczynił się do zaginięcia Piotra, więc wszystkie te wersje są tak samo prawdopodobne, gdyż żadna z nich nie została zaprzeczona do, do dnia dzisiejszego.
Rodzina szukała pomocy u jasnowidza. Według niego Piotr żyje i ma wrócić do domu. Ta wizja dodała otuchy Oldze.
Twierdził, że, że on żyje, że miał jakieś spotkanie właśnie, na które miał coś, jakiś interes, coś kupić, ale te spotkanie coś nie wyszło, no i że ma wrócić do domu.
Mhm. Mhm. Nie wyszło? Tak. Mhm.
To człowiek, wiadomo, od razu inaczej myśli, tak?
Całą noc żeśmy czekały.
Całą noc czekałyśmy, każde puknięcie, stuknięcie, to już w oknie byłyśmy.
Mhm. Mm.
No ale no, ranek przyszedł i
Nic.
Przyjaciele Piotra założyli stronę internetową o zaginionym. Informują na niej o nagrodzie o wysokości pięćdziesięciu tysięcy złotych dla osoby, która wskaże miejsce pobytu zaginionego Piotra. Olga w końcu powiedziała córce, że jej tata zaginął. Ośmioletnia Julia nie zapomniała o swoim ojcu. Cały czas czeka na jego powrót.
córka wie, że tata zaginął, tak? Córka wie, że szukamy taty.
Yy, ale wspomina cały czas, tak.
Wspomina cały czas.
Yy, zdjęcia oglądamy. Yy, ostatnio właśnie też cały czas słucha piosenek i babcia, mama, to jest taty piosenka. Yy, słyszałaś tą piosenkę? No cały czas yy, wspomina tatę.
Kolejne lata w niepewności i strachu wiele kosztują bliskich mężczyzny.
Jest pani przygotowana na, na każdy rozwój wydarzeń?
Szczerze, to jestem przygotowana tylko na jedno, że się odnajdzie. Oczywiście żywy, tak? Cały czas. Może, może to głupie, że do tej pory tak czekamy na to, ale, ale jakoś do tej pory innej y, wersji,
Myślimy. Wersji, tak, bo każde takie, że właśnie jak były te poszukiwania tego dna, dna Wisły i w ogóle tych lasów przez policję, przez żołnierzy, o Boże, to ten dzień rano, to proszę wierzyć, co ja się bałam obudzić, znaczy w ogóle co będzie, prawda? Naprawdę to takie budzenie się rano to tragedia. To trzeba naprawdę mieć dużo w sobie tej siły, no, żeby przetrwać do tego wieczora z tą wiadomością, że nie znaleźli.
Jeżeli y, Piotr gdzieś jest, ale no z nieznanych nam powodów no nie może się pojawić, co chciałaby pani mu przekazać?
Mhm.
żeby chociaż dał znać, że żyje, gdzie jest. Żeby chociaż się odezwał, tak.
Że żyje, po prostu, że żyje, że żyje. Że żyje, że czekamy, że żebyśmy wiedziały, żeby już tak, no, troszeczkę tego, no, spokoju. Bo już trzy lata, no, w takiej niepewności, w takim stresie to, to jest y, straszne.
Niepewności cały czas.
Tym bardziej, że to jest mój jedyny syn, tak.
Piotr Pietrzak zaginął dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku w Sochaczewie. W dniu zaginięcia miał trzydzieści jeden lat. Ubrany był w granatową kurtkę, ciemne spodnie bojówki i czarne buty. Ma około stu osiemdziesięciu pięciu centymetrów wzrostu, szczupłą sylwetkę i niebieskie oczy. Osoby, które wiedzą, gdzie jest zaginiony mężczyzna, proszone są o kontakt z Komendą Powiatową Policji w Sochaczewie. Na stronie internetowej zaginiony piotr pietrzak kropka p l dostępne są zdjęcia Piotra i dane kontaktowe jego przyjaciół, za pomocą których można przekazać informacje o zaginionym.
Materiał dowodowy. Podcast kryminalny Mateusza Kapery.
W momencie publikacji tego odcinka Piotr Pietrzak nie wrócił do domu od ponad trzech lat. Rodzina cały czas wierzy, że wkrótce ponownie zobaczy ukochanego męża, ojca i syna. Jak wspomnieliśmy pod koniec reportażu, wszystkie osoby, które wiedzą, gdzie jest lub co się może dziać z poszukiwanym Piotrem Pietrzakiem, proszone są o kontakt z policją w Sochaczewie lub przyjaciółmi mężczyzny. Dane kontaktowe dostępne są na stronie internetowej zaginiony piotr pietrzak kropka p l. Tam również są zdjęcia poszukiwanego. Na dziś to wszystko. To był podcast kryminalny Radia zet, materiał dowodowy. Ja się nazywam Mateusz Kapera. Dziękuję i zapraszam za dwa tygodnie na kolejny odcinek podcastu.
Materiał dowodowy. Wszystkie odcinki naszego podcastu kryminalnego znajdziesz na player radio zet kropka p l i na najważniejszych platformach streamingowych.